Cześć, jestem w Książnicach Małych w dolinie rzeki Szreniawy przy starym, nieczynnym młynie wodnym. Jest to doskonałe miejsce, żeby zaprezentować lekki plecak trekkingowy Adventure 30 firmy Berg Outdoor. Mimo bardzo kompaktowych, niewielkich rozmiarów, Adventure 30 jest plecakiem bardzo pojemnym, ma 30 litrów pojemności. To dzięki dwóm niezależnym komorom. On po wypełnieniu jest, widzimy, dosyć tutaj głęboki. Komory zamykane osłoniętymi zamkami. Zamek główny patką, komora frontowa zamkiem krytym. Do tego dochodzi jeszcze dość duża kieszeń na ściance frontowej, gdzie można różne drobiazgi schować. Dwie kieszenie siateczkowe na butelkę z napojem. Także plecak jest bardzo ładowny, jest przystosowany do stosowania bukłaka. W komorze głównej znajduje się kieszeń typu camelback i na szczycie plecaka pod uszkiem do noszenia otwór na wyprowadzenie przewodu bukłaka. System nośny to profilowane szelki z regulowaną długością i z paskiem piersiowym, który ma regulację wysokości położenia. Ścianka tylna, trzy panele z takiej perforowanej pianki pokryte siateczką dla zapewnienia odpowiedniego rozłożenia ciężaru ładunku i utrzymania wentylacji. Pasek biodrowy spinany klamrą do stabilizowania plecaka podczas marszu. Plecak jest wytrzymały, z tkaniny o strukturze plastra miodu. Po spakowaniu można go wyregulować bocznymi paskami kompresyjnymi. Berg Outdoor Adventure 30 to plecak bardzo uniwersalny, sprawdza się w wielu różnych sytuacjach i dzięki niemu z pewnością odkryjecie wiele takich urokliwych miejsc jak to i będzie szansa je zobaczyć, zanim całkowicie znikną i wszyscy o nich zapomną.